Na wieść o przewrocie majowym Artur Szyk, łódzki artysta żydowskiego pochodzenia, postanowił ziluminować statut kaliski Bolesława Pobożnego. Ten wybitny karykaturzysta i miniaturzysta w rządach Józefa Piłsudskiego pokładał ogromne nadzieje, o czym zresztą często wspominał w udzielanych przez siebie wywiadach. Biorąc na warsztat dokument, który stanowił wzór dla całej średniowiecznej Europy, Szyk pragnął zwrócić uwagę na grożące niebezpieczeństwo ze strony coraz silniej rozwijających się ruchów faszystowskich i nacjonalistycznych. Pracę nad iluminacją statutu Szyk poprzedza kwerendą w paryskiej Bibliotece Narodowej oraz studiami nad łacińskimi tekstami dawnych przywilejów. Przez nieco ponad 2 lata artysta niemal nie odrywa się od biurka, tworząc nie tylko ilustracje. Zajmuje się także przekładem tekstów na 9 języków: łaciński, niemiecki, angielski, hiszpański, francuski, polski, włoski, hebrajski i żydowski. Zabieg ten ma ułatwić dotarcie do szerokiego grona odbiorców. Składający się z 36 paragrafów tekst dokumentu staje się dla Szyka pretekstem do pokazania polsko-żydowskich relacji na przestrzeni wieków, ale przede wszystkim szansą na podkreślenie zgodnego współistnienia obu narodów. Żaden inny artysta na tak niewielkiej powierzchni nie umieścił tak wielu symboli. Każdą z 45 kart szczelnie wypełnił bądź tekstem, bądź mistrzowsko wykonanymi miniaturami odwołującymi się do stylistyki średniowiecznych iluminowanych rękopisów. Z uwagi na fakt, iż dzieło zostało dedykowane Józefowi Piłsudskiemu, całość otwiera rycina z bogato zdobionymi literami J i P, między którymi Szyk umieścił białego orła w koronie oraz koronę piastowską Kazimierza Wielkiego. Po lewej stronie karty widzimy legionistów Piłsudskiego, pomiędzy literami chłopa siejącego zboże, a z prawej strony kobietę z dzieckiem. Na kolejnych kartach mamy odniesienia do postaci Bolesława Pobożnego, Kazimierza Wielkiego, Zygmunta Augusta oraz księcia Bolesława Chrobrego, a także oficera Legionów Polskich we Włoszech Berka Joselewicza, legionisty Bronisława Mansperla oraz maklera i finansisty Chaima Solomona. Kolejne paragrafy statutu Szyk ilustruje scenkami rodzajowymi z udziałem żydowskich mincerzy, rzemieślników, kupców oraz lekarzy. W bogato zdobionych bordiurach umieszcza sceny myśliwskie, elementy fauny i flory, a także godła i znaki herbowe władców oraz możnych. Na wszystkich kartach pojawia się orzeł w koronie, któremu towarzyszy niekiedy litewska pogoń, a także herb województwa kaliskiego. Po raz pierwszy w oryginale statut zaprezentowano w 1928 roku na wystawie w Paryżu. Już rok później mogła go podziwiać publiczność w Warszawie oraz Kaliszu. Druk statutu techniką heliograwiury trwał aż 3 lata. Dopiero w początkach 1932 roku ukazało się 525 numerowanych egzemplarzy. Do tej pory w Polsce udało się odnaleźć 6 tek statutu, w tym 3 kompletne. W dziale zbiorów specjalnych Kaliskiej Biblioteki znajdują się 22 spośród 45 kart. Oryginał statutu przechowywany jest w Muzeum Żydowskim w Nowym Jorku.